W 2025 roku twoja marka osobista to twoja waluta i jeśli jeszcze tego nie ogarniasz, to jesteś do tyłu. I nie będę ci wciskał, że wrzucenie rolki to coś wielkiego, bo to jest podstawa, ale różnica jest w tym, jak to robisz. To, czy ty gonisz za klientami, czy to oni gonią za tobą. W tym filmie pokażę ci coś, czego nikt nie pokazuje. Proces tworzenia contentu od A do Z. Przez najbliższe 12 godzin zobaczysz, skąd biorę pomysły, jak piszę skrypty, jak nagrywam i montuję i każdy jeden trik, który powoduje, że rolka działa. I nie robię tego po to, żebyś mnie kopiował. Robię to po to, żebyś mógł stworzyć swój styl, swoją markę, która przyciąga ludzi, którzy chcą kupić od ciebie to, co im oferujesz. Po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, jak tworzyć content, który nie tylko przyciąga uwagę, on przyciąga klientów. Pierwszym krokiem do stworzenia contentu, który konwertuje, to jest inspiracja. Najpierw musimy wiedzieć, co chcemy nagrać. I najlepszym sposobem na to jest Instagram. Teraz prawda o całym tworzeniu contentu. To nie jest odkrywanie koła na nowo, tylko branie tego, co już działało, działa i będzie działać i robienie tego po swojemu, dodanie swojego własnego twistu do tego. Znajdujemy sobie na przykład twórcę, który może być mały, może być średni twórca. Ważne, żeby znaleźć rolkę, która ma na przykład 10 razy więcej wyświetleń niż jego przeciętne rolki. I wtedy patrzymy na to pod kątem tego, co możemy zrobić lepiej, jak to przełożyć na swoją niszę, jak możemy pokazać w tej rolce siebie. Dopiero wtedy, gdy mamy taki pomysł na rolkę, zabieramy się za skrypt. I przeważnie ten proces najlepiej zrobić na Instagramie. Najlepiej jak założymy sobie albo świeże konto, albo po prostu wyzerujemy historię wyszukiwania. I wtedy wchodząc sobie albo w lupkę, patrzymy na rolki i przeglądamy, aż znajdziemy content, który nas interesuje. Ewentualnie wyszukujemy jakichś twórców. Dla przykładu tutaj jest jeden twórca, wchodzimy sobie w rolki i patrzymy, która z jego rolek się mocno przebiła. Tu na przykład mamy 200 tysięcy wyświetleń, tutaj mamy 300 tysięcy wyświetleń, tu jest milion. I ta rolka ma potencjał na viral. I bierzemy sobie właśnie taką rolkę, zapisujemy i jak już zbierzemy sobie właśnie kilka tych pomysłów, to wtedy trzeba zobaczyć, co mi pasuje z tej rolki, co mi pasuje z tej, a może pasuje cała. I wtedy zaczyna się drugi proces, czyli brainstorming, o którym powiemy za chwilę.
Pick your poison. I had one too many, I'm drunk in love, can't lie, girl, I quite enjoy it.
Drugim etapem jest stworzenie skryptu i w sumie skrypt to jest najważniejsza rzecz, to od niego zależy, czy ktoś się zatrzyma i obejrzy naszą rolkę i jaką damy mu wartość i jakie mamy call to action. Ja przeważnie skryptuję tak, że zaczynamy sobie od Red Bulla, żeby mieć siłę, więc Red Bull i później wchodzimy sobie w ChatGPT. Ja przeważnie używam swojego promptu, który mam już stworzony pod robienie skryptu i ten sam prompt możecie mieć również wy. Jak napiszecie do mnie słowo content na Instagramie w DM-ach, to podeślę wam link do mojego promptu. W każdym razie zaczynamy sobie po prostu tutaj od czatu GPT. Używam swojego promptu i on mniej więcej mi pisze skrypt na to wszystko. Nigdy jeszcze się nie zdarzyło tak, że mi napisał idealny <laughs> skrypt od zera, więc przeważnie wyciągam sobie tak z jedno, dwa zdania, które mi po prostu pasują i nimi się inspiruję. Spisuję sobie wtedy te wszystkie rzeczy w notatkach, dzielę sobie to właśnie na hook, the why, the content i wtedy Jak już mam taką, powiedzmy, że bazę, to zaczyna mi się pojawiać pomysł w głowie. Po wstępnym ułożeniu sobie skryptu wrzucam go jeszcze raz w ChatGPT, żeby go fajnie zmodyfikował, żeby brzmiało to profesjonalniej, czy w danym stylu, żeby po prostu wprowadzić odpowiednią narrację. Z takim skryptem przeważnie sobie jeszcze wykańczam, już pojedyncze zdania sobie zamieniam. Na pewno w naszym skrypcie musimy zawrzeć hooka. Hook, czyli to, co kogoś przyciągnie i spowoduje, że przestanie scrollować. Takim hookiem może być hook wizualny, hook dźwiękowy albo po prostu hook w postaci catchy zdania. Możemy też je wszystkie połączyć, co działa najlepiej, czyli na przykład ktoś, kto stacza się z górki i mówi, że tych trzech rzeczy nie wiedziałeś. Później musimy dać powód tej osobie, żeby obejrzała do końca, czyli obiecać im konkretną wartość. Następnie jest cała reszta naszej rolki, czy to jakieś protipy, jak coś zrobić, czy to mój proces robienia czegoś i tak dalej, i tak dalej. A na samym końcu, bardzo ważne, call to action. Ludzie przeważnie jak obejrzą i nie dacie im CTA, po prostu przewijają dalej. Trzeba im powiedzieć, zostaw follow, żeby dowiedzieć się więcej, zapisz na później. To wszystko jest ważne, bo trzeba powiedzieć po prostu tym ludziom, co mają zrobić.
Yo, bad bees been catting to bang, got horse from Paris, Madrid and Milan. Never came to the mall, 'cause it's easier doing up super session the VO van. My London bitch won't sit in a whip. She get it ick if the roof ain't pan. <laughs> Run up a bag, it's easier bagging a 10 when you ball like the
Skończyłem pisać skrypt. Mamy godzinę 12:40 i nawet łup już mówi, że pora iść spać. Tak więc mamy dzisiaj już zrobioną, znalezioną inspirację, jest pomysł na rolkę i mamy też napisany skrypt. Idziemy spać, a jutro z rana zaczynamy nagrywanie i montaż, a później publikację. Tak więc widzimy się jutro. Mamy kolejny dzień. Co prawda jest wieczór, bo w ciągu dnia trzeba było pomontować projekty i będziemy się brać dzisiaj za nagrania. Do tego będzie nam potrzebny sprzęt, tak więc magiczny plecak ze sprzętem. Tutaj mamy sprzęt, który będziemy nagrywać. Nagrywamy teraz drugą kamerą tego vloga, Sony A6 400 z Sigmą 16 1.4 bodajże, a do roleczki użyjemy sobie A7 IV klasycznie, które za chwilę wrzucimy na statyw. Dzisiaj zamiast shotguna mamy już mikroporty założone, tak więc to nie będzie potrzebne. Monitor. Monitor to Atomos Shinobi 2. Potrzebujemy teraz jeszcze na pewno statywu, na pewno kabel HDMI i baterię. Aczkolwiek baterie w czwórce trzymają o wiele lepiej niż 6400. A i Magic Arma. I oczywiście do monitora wielkie baterie. To możemy sobie zamknąć i czas pójść sobie jeszcze po statyw i będziemy sobie skręcać za chwilę cały, cały nasz osprzęt.
On the street and I got my swag on. Okay. Get the money, gotta get my bag on. Okay. Triple back flip out the whole scene.
Większość materiałów mamy już nagraną, czas jest dobry i będziemy się brać za finałowe ujęcia, jakieś cinematyki i przebitki i za chwilę montujemy, więc widzimy się w update'cie montażowym.
Dubai shit, Dubai whips, different place, different chips.
Teraz montujemy rolkę i plany uległy trochę zmianie, bo zmieniliśmy koncepcję na pierwsze ujęcie i w ogóle styl rolki. Nie będzie aż tyle materiałów, będzie główny take przy fotelu, bez gadania i tutaj będziemy polegać na hooku wizualnym. Hooka wizualnego mamy tutaj i powstał on w Afterze. Efekt, którego użyliśmy, nazywa się Death Scanner i połączyliśmy go z tak zwanym black and white i gridem, żeby zrobić taki styl takiego skanera jakby na szaro i przez to później przechodzi nasza warstwa czerwona, którą sobie tutaj kontrolujemy na keyframe'ie i żeby to wszystko połączyć, to było trochę roboty z tym. Dopalamy to deep glowem, żeby się ładnie wszystko świeciło. Ten efekt mniej więcej zajął z półtorej godziny, ale wygląda to fajnie. Na pewno będzie łapało uwagę od samego początku, a treść rolki będzie wyrażona opisem i napis też został stworzony w Afterze. Tutaj mamy warstwę z napisem i możemy ją sobie podglądnąć. Ona będzie po polsku prawdopodobnie. Tak to wygląda. Więc mamy hook wizualny, mamy efekt, plus mamy napis, który jest w sumie podwójnym hookiem wizualnym, a reszta będzie też zrobiona na efektach. Hook do tej pory wygląda tak. I dalszy zamysł na rolkę jest taki, że na górze pojawią się moje prace montażowe, które będą się tak szybko przewijały. Później będzie zmiana ujęcia na któreś z tych, co nagraliśmy, no i jakiś napis, jakiś CTA, żeby zachęcić ludzi do followa czy do napisania DM-a. To jeszcze jest otwarta kwestia. W każdym razie prace montażowe, szybko przewijające się jako efekt i CTA. Więc wracam do montażu i wracam z gotowym efektem. Skończyłem montaż i co? Zrobiliśmy rolkę w 12 godzin. Jeśli chcecie, to na Instagramie u mnie będzie dostępny zarazem efekt finalny rolki, jak i cały plan, jak zrobić rolkę. Krok po kroku, czyli szukanie inspiracji, wymyślanie pomysłu, skrypt, nagranie, montaż. Więc jeśli chcecie dostać plan, listę oraz mój prompt do czatu GPT, napisanie skryptów, napiszcie do mnie na Instagramie słowo content, a ja podeślę wam to w wiadomości prywatnej. Rolka skończona, nagrania skończone, montaż skończony. Idę jeszcze montować kilka innych projektów i widzimy się w następnym vlogu.